Tysiąc takich billboardów ukaże się za moment w całej Polsce. Tysiąc bi- billboardów o treści bardzo różnej, ponieważ przygotowaliśmy pięć bardzo różnych tematów. Z czym to się kojarzy? Ze sklepem, który ma wyprzedaż i chce coś sprzedać najtaniej jak może. Ale my poszliśmy w drugą stronę. Pokazaliśmy wam cenę inkubatora. To jest przeciętna cena takiego nowoczesnego urządzenia, które ratuje życie ludzkie. Obok napisaliśmy, że takich inkubatorów kupiliśmy tysiąc dwieście piętnaście. To jest działanie fundacji przez dwadzieścia jeden lat. Taka akcja ukaże się na tuż przed finałem. Będzie pokazywana w całej Polsce, we wszystkich miastach, tak jak normalnie duża, ogromna akcja promocyjna. My promujemy samą informację, co zrobiliśmy przez tyle lat, bo momentami ludziom się to troszeczkę to myli. Momentami niektórzy nawet kombinują, żeby powiedzieć krótko, po co to wszystko? Czy to w ogóle ma sens? Czy to w ogóle zmienia oblicze polskiej służby zdrowia? Taka ilość. Tak, zmienia. I to drastycznie, i to w sposób nieprawdopodobny i z tego się bardzo cieszymy. Taka akcja ruszy za moment, a was będę jak zwykle prosił, żebyście dali znać, czy już to zauważyliście, czy gdzieś to właśnie zawisło. Koniec listopada, wtedy rusza wielka akcja. Dzisiaj to jest tylko prób, to jest tylko pokazanie, czy nam te kolory odpowiadają. Już to idzie do, dru-, do drukarni, a później na tuż przed finałem wielka info, informacja o tym, ile urządzeń kupiliśmy. Wybraliśmy cztery, pięć urządzeń, ale tu jest taka małymi literkami tekst. Fundacja WOŚP w ciągu dwudziestu jeden lat grania zakupiła dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia urządzeń. Starczy?